Siema, siema, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Darkness. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o nowych broniach ze standard baneru. Czy są warte waszych puli, na które warto pulować i czy w dalszym ciągu nie lepsze są stare bronie, żeby sobie je po prostu wyrefarmować na R5, dajmy na to. Ale zanim przejdziemy do filmu, zostawcie suba i zostawcie łapkę w górę, a ja już przechodzę do waszego filmiku i odpowiadam na wasze nurtujące was pytanie. Przejdźmy sobie do miecza. Jeżeli chodzi o miecza, to tak jak mówiłem w omówieniu do patcha 03, no to tutaj nam daje Energy Regen. Na max poziomie jest to 38,8%. Standardowo ataku mamy w tych broniach wszystkich praktycznie poza tak naprawdę jedną, czyli tak naprawdę tam ostatnim Rectifierze 587, także solidna ilość ataku. Jeżeli zaś chodzi o inne statystyki, no to na R1C daje nam 12% ataku, tak po prostu. No i jeżeli zadamy damage targetowi, który jest właśnie pod wpływem jednym z efektów Off-Tuna, no to wtedy dostajemy 25% Resonance Skill Damage bonusu na 3 sekundy. I powiem wam szczerze, na chwilę obecną, jeżeli chodzi o miecza z tego nowego baneru, czy z tych nowych broni ze standard baneru, no to niestety miecz na chwilę aktualną nie ma dobrego użytkownika. Co za tym idzie? No, Energy Regen teoretycznie rzecz biorąc szłoby wykorzystać gdzieś, te 12% ataku też. Ale my raczej chcemy w postaciach widzieć w broniach albo crit ratio, albo crit damage. No więc niestety, ale ta już broń dysklasyfikuje nam pewne grono odbiorców. Teoretycznie szłoby to używać zastępowo do Branta. Ale, teraz jest tutaj ale, bo teoretycznie rzecz biorąc, Brant by z tego mógł sobie skorzystać, jeżeli chodzi o te energy regeny. Ale pytanie, czy to jest na niego wystarczające. No tutaj trzeba patrzeć na to, że Brant jako jednostka, on się skaluje z basic atakami.
가을 제자리로.
No więc, no niestety, ale no nie skorzysta on z drugiej części pasywki w ogóle.
어디 보자. 삶이 우리를 어떤 무대로 데려갈 것인가.
Patrząc też na to, że ta broń daje tylko 38, gdzie czwóreczka, czterogwiazdkowa broń nam daje 51, a Brant też tej energii regena troszeczkę wymaga.
상관없지. 어디든 좋아.
Mi brakuje dość sporo i ja bym to tylko mógł osiągnąć w momencie, kiedy ja bym chyba wziął jego dedykowaną broń tak naprawdę. Także jeżeli chodzi o miecza, to na chwilę aktualną nie ma za bardzo dobrego użytkownika. Więc ja bym go na chwilę obecną skipnął. Taka jest przynajmniej moja rada na chwilę obecną.
Z kolei inna tutaj sytuacja jest z naszym kolejnym mieczem, czyli z Broadblade'em. No i tutaj wam powiem szczerze, no patrzę na to, że to daje nam 48,6% crit damage'a, no to to już jest całkiem spora statystyka. Dodatkowo, standardowo mamy 12% damage'a i właśnie jeżeli zadamy damage z jednej z tych stanów właśnie tego Off-Tuna, no to dostajemy 24% Resonance Liberation bonusu na 3 sekundy. No i tutaj takich powierników takiego miecza już mamy troszeczkę więcej. Przede wszystkim sama Chisa.
가위.
Powiem wam szczerze, bardzo fajna opcja free-to-playowa dla Chisy. Także jak najbardziej tutaj bym do niej to grał. Dalej mamy kolejną postać, czyli Lupę.
승리의 공정성은 더럽힐 수 없어.
Też kolejną postać skalującą się z Resonance Liberationem i która bardzo też fajnie z tego sobie skorzysta. Dodatkowo ostatni i chyba największy zwycięzca tego patcha, ale to już chyba w ostatnim osobnym odcinku nagramy, jest Calcharo oczywiście. No Calcharo też tam zadaje obrażenia od Resonance Liberationa, także też ta piątka jako opcja free-to-playowa do niego jak najbardziej pasuje. Dlatego jeżeli chodzi o tego miecza, no to ja bym tutaj go sobie wybrał, no chyba że potrzebujecie czegoś innego, ale zanim byście po niego populowali, to wam opowiem o kolejnej bardzo świetnej broni, jakim jest oczywiście pistolet. Tak. Bardzo fajna już tutaj opcja, od razu wam powiem, opcja DPS-owa do wielu DPS-ów, między innymi też jest opcja jako broń free-to-playowa dla Lyney. Co ciekawe, też daje 48,6% crit damage'a. Też standardowo daje 12% ataku jeszcze. No i właśnie po tym, jak ktoś u nas w teamie skastuje właśnie tego Toon Breaka, czyli tak naprawdę to, co jak wciśniemy F, no to dostajemy 20% do wszystkich atrybutów jako bonusowy damage na 14 sekund. No i powiem wam szczerze, to jest bardzo dobry pistolet kolejny, także ja bym po niego tak samo pulował. To jest bardzo fajna opcja jako dla DPS-a, jak i dla samego supporta. Co za tym idzie, no wiele postaci z tego tak naprawdę skorzysta. Możecie to grać jako do Galbreny, możecie to grać do Carlotty, możecie to grać właśnie do Lyney jako albo DPS-a, albo sub DPS-a, także to jest bardzo świetna broń. Dalej, możecie to grać, może nie do samej Kokoni, A może i tak. No, do samego koni też. Także no, jest kolejny świetny miecz i po prostu postacie, które właśnie używam pistoleta, na pewno się bardzo cieszą z tego powodu. Także ten pistolecik jest warty waszych puli i ja bym tutaj właśnie się zastanawiał między właśnie Broadblade'em a pistoletem. Mi się na szczęście udało w 15 rzutach wylosować i dwa pistolety, i jednego Broadblade'a, także ja póki co jestem zadowolony. Teraz sobie wishuję właśnie na Gauntleta, do którego właśnie przejdziemy. Jeżeli chodzi o samego Gauntleta, no to to daje crit ratio. Tak, crit ratio zamiast crit damage'a, w końcu mamy Gauntleta z standard baneru z crit ratio. 24 i 3, także nawet to jest solidna opcja. Standardowo 12% damage'a, no i po tym, jak zaśnie zadamy targetowi właśnie damage z któregoś właśnie z tego stage'a z Off-Tuna, no to dostajemy 6% basic attack damage bonusu, stakuje się to do 4 razy. No i tutaj powiem wam szczerze, no tutaj ta opcja jest troszeczkę śmieszna, znaczy śmieszna, mało komu przydatna. Ktoś powie, że można by było to grać dla samych statystyk i owszem, można by to było grać dla samych statystyk. Aczkolwiek najbardziej z tego wszystkiego póki co chyba wyciąga jedna postać, a mianowicie postać ze standard baneru, czyli nasz pan Lewek, czyli Yingyuan. Tutaj będę wam powiem szczerze, to może testował, jak go do końca w końcu zbuduję, bo on jest, jak widzicie, u mnie na 60 poziomie. Także kiedyś tam już była próba. Także zobaczymy. No ta broń nie brzmi na niego źle. Zobaczymy. Na chwilę obecną ma tylko jednego użytkownika, ale nie zwiedźmy się, no bo może być jakiś DPS, który właśnie się będzie na tym opierał. Także no tu możemy tylko gdybać, ale no miejmy nadzieję, że będzie ktoś jeszcze, kto będzie właśnie z tego efektu używał, więc podejrzewam, że ta broń może jeszcze zyskać. <clears throat> Więc jeżeli chodzi o gauntlety, no to tutaj nie jest to ani złe, ani dobre, jest to neutralne. Statystyki sama w sobie ma git, no wiadomo, ta druga część pasywki troszeczkę kłopotliwa, no ale Lingyuan zazwyczaj aktualnie jest i można nim to też się pod to grać. Dalej mamy Rectifiera, właśnie którą, mówiąc szczerze, jest troszeczkę dziwny. Teoretycznie rzecz biorąc, daje nam Energy Regena w wysokości 38,8, także tu można by było tutaj pomyśleć o supportach. Z drugiej zaś strony daje nam atak 12%.
No więc troszeczkę ma dziwnie, jeżeli chodzi by byłoby o supporty, ale potem jeżeli rezonator u nas w teamie właśnie użyje jakiegoś Tune Break skilla, no to dostajemy 12% ataku i dodatkowo 12% basic attack damage bonusu. No i tu już się robi ciekawie. I tu już można by było coś robić, no bo ta pasywka sama w sobie jest potężna. Tylko też znowu nie każdy użytkownik z tego skorzysta. Jeżeli miałbym tak być szczery, z takich postaci, które by z tego faktycznie zyskały, no to jest na chwilę obecną Lyney, na chwilę obecną Kamelka, która się właśnie z basic atakami skaluje. Teoretycznie szłoby to wykorzystać do Rzężi, która też się z basic atakami skaluje. Ale z kolei Energy Regen, tak? Tak samo można by to było użyć do Encore, jako na supportującego jakąś jednostkę. Ale na chwilę obecną, no powiem szczerze, ciężko. Także jeżeli chodzi właśnie o Rectifiera, ja bym to na razie zostawił. Tak naprawdę. Jeżeli zaś chodzi o stary baner, no to wiadomo, miecz nadal jest spoko opcja, jako opcja dla supportów, jako opcja dla DPS-ów, tak samo pistolet. Gauntlety nie są wcale też złe, fakt faktem dają atak procentowy, ale też nie są jakąś źle wybitną bronią. No i tutaj niestety, ale na chwilę obecną, no to Rectifier ten pierwszy wygrywa, mimo tego już ma atak, no to jednak tutaj te basic ataki idzie lepiej wykorzystać niż tą całą pasywkę tutaj. No i daje atak procentowy przede wszystkim, a nie energy regena, więc jest mała różnica. Aczkolwiek, no tak jak mówię, ta pasywka jest do wykorzystania. Na chwilę obecną nie mamy zbytnio dobrego użytkownika tego. Znaczy, mam parę znaczy wiadomo, możecie to użyć jako opcja zamienna dla supportu, tylko że z kolei te 12% damage'a wam po prostu zniknie.
알겠습니다. 분부대로 하죠.
Bo tak, Shorekeeperka skaluje się z Energy Regenem plus jej heal skaluje się z HP-kami. Dalej Baizhi ma to samo. Także jedyną opcją taką faktycznie, kto by mógł z tego korzystać, jest tak naprawdę Verina, no bo jej ataki skalują się, znaczy jej heal skaluje się z atakiem.
새로운 발견이 있기를.
Także może opcja dla Veriny teoretycznie, nie byłoby to złe, nie byłoby to głupie. Tylko pytanie teraz jest jedno następujące, a mianowicie A mianowicie, co my widzimy przez Tune of Break Skina? Znaczy przez Tune Breaka Skina. Skilla. No i tutaj już się robi troszeczkę ciekawiej, no bo to jest też takie nieoczywiste.
하고 싶은 일은 산더미 같지만 하나씩 해보지 뭐.
Ja stawiam na dwa rodzaje. Albo to będzie właśnie te nasze F solidne, że tak powiem. Albo ewentualnie to będą miały i mogły użyć tylko i wyłącznie... A nie, Tomb Break Skill, czyli tak jakbym tam ma. Czyli tak naprawdę każda postać by z tego korzystała. Tylko teraz też pytanie, na jakim supporcie my to chcemy grać. No bo to też się tak.
가위 제자리로.
Tu teoretycznie użytkowniczką tego dobrem byłoby Verina. Tak naprawdę tylko i wyłącznie jeżeli chodzi o healerów. Chyba że ewentualnie Bulik, czyli nasza najlepsza czwóreczka czterogwiazdkowa, a czy najlepszy support czterogwiazdkowy. No i tutaj chwileczkę.
하고 싶은 일은 산더미 같지만 하나씩 해보지 뭐.
Powiem szczerze, że jeszcze nic jej nie dostałem. Jak chciałem ją dostać na banerze prolowe, to dostałem prolowe na S1, także no śmiesznie. Także zobaczymy, z czym się skaluje jej heal.
말해봐. 고민이 뭐야?
Bo jeżeli jej heal się skaluje... Jeżeli jej skill się skaluje... A tutaj nic nie ma, tu też nic nie ma. O! Z atakiem. No to, ej, powiem wam szczerze. Ej, powiem wam szczerze, to nie jest takie głupie, jak się wydaje. No to teoretycznie jeszcze Bulik mogłaby z tego skorzystać. Także mamy dwóch teoretycznie supportów, które mogą z tego jakiśkolwiek dobrze skorzystać. Także jeżeli na przykład nie macie na przykład, nie wiem, Shorekeeperki, nie macie na przykład Baizhi zbudowanej z jakiegoś powodu, albo nie macie innego supporta, który wyszedł później, czyli na przykład takiego Branta, taki Juno, taki Chisy, takie Cantarelli, to mi się wydaje, że opcja do Veriny albo do właśnie Bulik to jest bardzo spoko opcja.
말해봐. 고민이 뭐야?
Tylko teraz tak, jeżeli chodzi o naszych DPS-ów, którzy mogli z tego teoretycznie skorzystać z tego bonusu, no to mamy tak Encore teoretycznie, ale Encore aktualnie nie wiem, jak sobie radzi, dlatego ja się postaram ją zbudować i zobaczyć, jak sobie radzi w dzisiejszych czasach, po ponad roku w grze. Dalej Ying Yuang. Też musiałbym go zbudować, dobudować i zobaczyć, jak to wyjdzie. Dalej kolejną postacią jest Kamelka.
No i tutaj się robi ciekawie, no bo to by można było dobrze, fajnie wykorzystać teoretycznie. Więc, no, zobaczymy. Dalej. Kartę Tia teoretycznie, tylko że z kartą Tia mamy ten problem, że no raczej niekoniecznie akurat chcemy grać to. No bo teoretycznie rzecz biorąc, postacie, które my chcemy grać z Cartethyią, to jest raczej albo Aero Rover, albo Chisa. No, raczej Verina nie za dobrze zbafuje naszego DPS-a, jakim jest Cartethyia. Bulik raczej też nie. No, także no ona, o ile by z tego bonusu fajnie zyskała, to tak naprawdę no i nie za bardzo, no bo jednak atak się traci, no bo ona się skaluje z HP. Także no niestety, no nie za bardzo. Więc jak widzicie, opcji mamy. Chyba że to też nie chcielibyście z jakiegoś powodu grać Branta pod DPS-a, czego ja wam nie bronię, bo też w sumie się skaluje z atakiem i z tym.
어디 보자. 삶이 우리를 어떤 무대로 데려갈 것인가. <laughs> 상관없지.
No i teoretycznie, jeżeli ktoś by chciał grać Cantarellę pod
어디?
물보라가 너에 관한 소식을 전해줬지.
damage, też nie jest to głupia opcja, bo też się skaluje jednak z basic atakami. Albo taką Zhezhi pod damage, to też teoretycznie moglibyście to wykorzystać. Także jak widzicie, sama broń ma nawet dwie fajne użytkowniczki.
새로운 발견이 있기를.
Tylko problem jest taki, że użytkowników albo są już z postaciami z banerów, które są już dość standardowego, które są już dość stare.
같이 모험놀이 할래? 같이 모험놀이 할래?
O ile Encore jeszcze w mecie jako tako jest, także Ling Yuang już niestety nie był w ogóle.
같이 모험놀이 할래?
Z drugiej strony mamy niby kamelkę. Tylko pytanie, czy faktycznie to by było takie faktycznie dobre na papierze, jak to wygląda na banerach.
나랑 놀아보지 않을래? 정말 재밌을.
Także <clears throat> odpowiadając na razie na wasze pytanie, na jaką broń się tutaj opłaca na razie wishować, no to na pewno najbezpieczniej na pistoleta i na Broadblade'a. Teoretycznie, opcjonalnie na Gauntleta, bo nie wiemy, jakie postacie będziemy mieć w następnej aktualizacji. Może się coś być, jakiś Gauntleciarz, który właśnie używa basic ataków, także nie mówię, że nie. Jeżeli chodzi o stare broń, jeżeli nie macie na przykład któregoś, no to na pewno mieczor, na pewno pistolet, na pewno... Znaczy, w zasadzie każda z tych broni tak naprawdę jest naprawdę dobra. Jeżeli chodzi o to, no to tak naprawdę tak. Jeżeli chodzi o pistoleta, no to... Znaczy, jeżeli chodzi o pistoleta. Jeżeli chodzi o miecza, no to nie mamy za bardzo dobrego użytkownika obecnie. A jeżeli chodzi o właśnie Rectifiera, też na razie, o ile mamy fajne dwie użytkowniczki, no to ten efekt już jest troszeczkę mniej możliwy do wykorzystania w 100% przez większość postaci. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten standardowy baner. Mam nadzieję, że Wam pomogłem, a my się widzimy w następnym odcinku. Cześć!